Hej siemanko widzowie, z tej strony Kondziuwa i witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Serio, dzisiaj po prostu może się wydarzyć wiele rzeczy. Moi drodzy, od ostatniego odcinka zmieniły się w sumie dwie rzeczy. Jedna troszeczkę mniejsza. Ściągnąłem sobie tutaj villagera, wiecie, jakby z tamtego tutaj, o tutaj może pokażę, z tamtego kompleksu, bo się tam kilka rozmnożyło i on sprzedaje mi looting 3, który kupuję właściwie teraz. Spytacie się pewnie, po co jest looting 3. Słuchajcie, looting 3 oczywiście jest ten enchant, który nakłada się na miecz. Możemy to zrobić od razu teraz, jakby żebyśmy mieli to odhaczone z głowy. Pójdziemy sobie do kowadła, bo ostatnio żeśmy robili świetną zbrojkę. Jeśli ktoś nie widział tego odcinka, to polecam wpaść. Nasze kowadło już to prawda troszeczkę zniszczone, ale looting przyda się. 9 leveli, ale ja wiem, że jest to bardzo potrzebne i już wam wytłumaczę dlaczego. Moi drodzy, jak sami wiecie, mamy tutaj tych villagerów i oni, cała trójka sprzedaje papier, a i będzie jeszcze trzech, czyli będziemy mieć 6 villagerów, którzy sprzedają papier. W moich planach jest uleczyć ich aż w taki sposób, jakby do tego stanu, że za jedną kartkę, którą my im dajemy, dostajemy jeden emerald. Ja wiem, to naprawdę brzmi jakby było mocne, ale to jest realne. Gdy tylko ogarniemy sobie zombiaka, złote jabłka, jakieś poteczki na słabość, zagryziemy tych villagerów, kilka razy ten zombiak ich, że tak powiem, zarazi, będą zombie villagerami, my ich kilka razy odczarujemy i potem takie oferty są naprawdę możliwe. Aczkolwiek nasza farma sugarcane'u no nie jest jakoś bardzo dochodowa, jakieś 2,5 staka możemy zebrać za jednym zbiorem i ja bym to chciał zmienić, moi drodzy, dlatego zaprowadzę was do miejsca, które dzisiaj odwiedziłem przed odcineczkiem i znajduje się ono dosłownie tutaj. Jest tutaj wykopana dziura, jak sami widzicie, i mamy tunel o długości 80 kratek. Spytacie się, ale po co? Jakby w jakim celu robić taki tunel? Moi drodzy, wszystko to, co tutaj widzicie, wszystko to tutaj, jakby we wnętrzu tej góry chciałem zrobić farmę sugarcane'a oraz farmę ziemniaków. Farmę pszenicy także myślałem, ale troszeczkę mniej, no bo jakby pszenicy aż tak bardzo nie potrzebujemy. O co chodzi? Moi villagerowie sprzedają pszenicę, ziemniaki i sugarcane, jakby my możemy im to dać za emeraldy, prawda? I ja wpadłem na pomysł, żeby troszeczkę te farmy powiększyć, bo jakby są one spoko, ale nie są jakoś bardzo dochodowe, ok? Plan był taki, żeby one były tylko tymczasowe. I jako tymczasowe sprawdzały się fajnie. Tutaj mamy taką małą, fajną koło naszego magazynu. Tutaj mamy taką farmę sugarcane'u, wiecie, ona zajmuje troszeczkę przestrzeni, ale przynajmniej to jeziorko nie wygląda, jakby było takie puste. Natomiast w tamtym miejscu mogłyby się dziać naprawdę grube rzeczy, bo tam za na przykład jednym zbiorem sugarcane'a moglibyśmy dostawać nie 2,5 staka, a na przykład, nie wiem, 20,5 staka czy 25 staków i serio jest to realne, ale dalej ktoś może pytać, w takim razie po co ci ten looting? Ano, moi drodzy, dlatego, że jednak rozkopanie całej tej przestrzeni, wiecie, tutaj, tam jednak większość jest stona. Tu mamy troszeczkę dirta na górze, ale jednak ta wysokość tutaj, którą widzicie, to tutaj większość rzeczy jest ze stone'a i ja sobie nie wyobrażam innego kopania niż takiego, gdzie miałbym do dyspozycji bacon. Natomiast, żeby pozyskać bacon, potrzeba 3 czaszek szkieleta. No to oczywiście trudniejsze, bo tam jeszcze parę wchodzi w grę, no ale to już jakby mniej ciężkie do zdobycia. 3 czaszki szkieleta są, moi drodzy, potrzebne i dlatego mamy looting 3 i w dzisiejszym odcinku wybierzemy się do fortecy, żeby troszeczkę tych szkieletów pozabijać. Mi natomiast przepala się tutaj żelazo, złoto, tu się już złoto przepaliło, troszeczkę żelaza jeszcze tutaj i tutaj. Przed odcinkiem przepaliłem sobie jeszcze więcej żelaza i mam prawie 50 bloków, bo nie będę robił jakby tego, wiecie, beacona takiego największego, gdzie jest potrzebne 2 staki 36 bloków. I nie będę też robił tego, gdzie jest potrzebne tylko 9 bloków, tylko będę chciała robić jakby drugi poziom tego beacona. Dobra, stworzyłem sobie poteczkę na odporność na ogień, są tutaj 3 po 3 minuty. Dodamy sobie do tego redstone, żeby zwiększyło nam się to działanie do 8 minut i dzięki temu będziemy mieli 24 minuty odporności na ogień. Jakby wydaje mi się, że tak będzie zdecydowanie najlepiej, żebyśmy się nie przejmowali blazami, tylko mogli skupić tylko na szkieletach. Zanim przepala się nam to wszystko, chciałem wam tylko przypomnieć o tym, że wrzuciłem na społeczność pewien post. I tam jest pewne pytanko do was, taka mała prośba, więc jeśli teraz macie chwileczkę czasu, możecie obczaić, możecie tam odpisać, bo możecie mieć możliwość udziału wzięcia w kolejnym filmie. Serio, nie wiem, co się nam może przydać. Mamy fajną uleczną zbrojkę tutaj, która ma mending. Mamy także bardzo fajny mieczyk, 3 poteczki na Fire Resistance. Mamy także jakieś bloczki, jedzonko. No i wydaje mi się, że jesteśmy gotowi na to, żeby ruszyć do Netheru. Hej, dobra, ciekawa sprawa, bo w ogóle zacząłem kopać tunel i dokopałem się idealnie do takiego miejsca, więc gdzieś centralnie w fortecy. Dobra, nie chciałbym zacząć takiego nieprzyjaznego spotkania ze szkieletem, więc wydaje mi się, że to jest dobry czas, żeby wypić sobie pierwszą poteczkę na Fire Resistance, bo jakby one się dzisiaj tutaj mogą naprawdę bardzo, ale to bardzo przydać. I musiałbym znaleźć jakąś otwartą przestrzeń, bo nie wiem, czy w takich, wiecie, komnatach może być dużo wither szkieletów. Dobra, no i mamy pierwszych dwóch szkieletów, zobaczymy. Wiadomo, że ten looting 3 nam znacznie pomoże, no ale i tak czaszkę szkieleta jest zrobić bardzo ciężko. Uwaga, i mamy! I mamy dosłownie za drugim razem mamy od razu czaszkę szkieleta i to jest niebywałe. Dobra, dotarłem właśnie do miejsca, które uświadomiło mi, jak słabo ta forteca jest zlokalizowana, bo tutaj nie ma prawie żadnej otwartej części. Serio, szukałem dosyć długo już teraz. Byłem bardzo zmotywowany, żeby znaleźć takie miejsce, wiecie, gdzie po prostu by tych szkieletów mogło być sporo, bo będzie tak zwana czwarta część. Otwarta część, czyli jakby na powierzchni, wiecie, że nie gonię po fortecy, tylko jednak jakaś otwarta część, dosłownie widzimy wszystko dookoła i tak dalej. No bo jednak wiadomo, że tam się może najwięcej zrespić tych wither szkieletów, a ta forteca po prostu nie posiada takiego miejsca, no nie? I z tymi szkieletami może być spory problem. Okej, teraz mogę mieć ciekawy pojedynek, bo pobiegło za mną dwóch szkieletów tam, a nawet trzech, spójrzmy. Dobra, rozwalamy jednego, drugiego i teraz trzeci. Czy mamy jakąś czaszkę? Niestety nie mamy. Tu wydawało mi się, że widziałem gdzieś jeszcze czwartego szkieleta, ale to nie, tutaj mamy zwykłego szkieleta. Czy może znajdzie tu jakiś wither jeszcze, wiecie, ten wither szkieletek? No właśnie, mi się tak wydawało. Niestety dostałem od niego ten efekt, ale znowu nie udaje nam się zdobyć czaszki. No i dobra, moi drodzy, zabiłem chyba ósmego albo dziewiątego szkieleta dzisiaj i mamy drugą czaszkę. W sensie nie idzie to najgorzej, bo jednak na 9 szkieletów dwie czaszki to szczerze jest naprawdę dobra ilość, w sensie wiecie, mogło być gorzej. A wiem, że czasami zdarzały się takie momenty, że na 3 czaszki na przykład, nie wiem, poświęcałem mnóstwo czasu i nie wiem, musiałem zabić ze 40 szkieletów, żeby zdobyć 3 czaszki. A teraz spójrzmy, jest to dziewiąty szkielet dzisiejszego dnia. No on nam czaszki nie dał, ale wydaje mi się, że i tak idzie to dobrze i powinienem w dość szybkim tempie znaleźć kolejnego szkieleta, który da mi czaszkę.
Dobra, skończyła mi się właśnie pierwsza poteczka, więc pijemy drugą. Ja tutaj też już zabijam kilku blazów, no mam na razie tylko jedną pałeczkę, bo zabiłem dwa, przy czym gdzieś tam, wiecie, jeden mi zwiał. Tutaj mamy kolejnego blaze'a, no i tak jak sami widzicie, serio jest ciężko znaleźć te szkielety. Proszę mi uwierzyć, że ja tutaj już jestem na jakieś 10 minut, no odkąd wypiłem jakby pierwszą poteczkę, co nie? Czyli wiecie, jakieś jednak 10 minut już zleciało, a znalazłem jakieś 9 szkieletów. Kiedyś to było troszeczkę inaczej, na takiej zasadzie, że jednak, wiecie, ja sobie śmiało mogłem po tej fortecy chodzić, wiecie, po jakby szczycie fortecy, no nie? I tam było serio tych szkieletów bardzo, bardzo dużo i wtedy jakby nie było problemem to, że tych szkieletów nie było. Tylko problem było to, że jakby nie miałem jakby szczęścia do tych czaszek, no nie? A teraz po prostu w ogóle nie ma szkieletów. Okej, moi drodzy, znalazłem jednak część taką bardziej otwartą. Zdecydowanie tutaj widać teraz, popatrzcie się, ile tego tutaj mamy. Sami widzicie, o niestety nie mamy do trzeciej czaszki, ale popatrzcie się, ile tutaj mamy wolnego miejsca. Właśnie o takim miejscu mówiłem, w takich miejscach możemy szukać jakby tych szkieletów, co nie? Tylko to było po całkiem innej stronie, ja po prostu tego nie widziałem za pierwszym razem. Dobra, i mamy 3 szkielety, tutaj mamy dwa, gdzieś tam obok widziałem jeszcze jednego po lewej stronie teraz waszego jakby ekranu. Spójrzmy, te mi czaszki nie dały i to chyba był już 11 albo 12 szkielet, którego dzisiaj zabijam. Tutaj mamy dokładnie 13. Postanowiłem, że będę to serio liczył, żeby potem obliczyć mniej więcej, jak te szkielety, te czaszki dropią. I spójrzmy teraz tak, że czaszek niestety nie ma. Dobra, widzę dwa kolejne szkielety, to chyba już szkielety numer 14 i 15. Ojejku, ten mi spadł, chciałem tego uniknąć, bo mam ten knockback. No niestety nie tym razem. Dobra, skończyła się potka, więc musimy szybko wypić, bo atakują mnie tutaj blazy ze wszystkich stron. Jest to ostatnia potka, jaką mam na dzisiaj przygotowaną. Teraz na cięciu zabiłem kilka szkieletów i wydaje mi się, że mam już ich zabitych dzisiaj, no nie wiem, ze 20. To bym mógł śmiało powiedzieć. Wiecie co, w tej otwartej części nie ma ich aż tak wiele. Ja zawsze wydawało mi się przynajmniej, że jednak na tych otwartych częściach jest ich bardzo dużo, a tu się okazuje, że wcale nie, że nie do końca tak wygląda. Teraz mamy tutaj kolejnego pana z szkieletorka, no ale niestety nic z tego nie ma. Ja w ogóle nie wiem, czy te otwarte części to jest najlepsza opcja, bo zdecydowanie tutaj łażę dużo, jakby zmieniam te czanki, bo to z tymi otwartymi częściami nie wiem, czy to przypadkiem nie jest tak, że jakby cała logika polega na tym, żeby jakby, wiecie, opuścić chunk i znowu na niego wbić, co nie? Widzicie, odsunąłem się teraz na troszeczkę kratek i od razu tam się nam pojawił szkielet, więc jednak to o to chodzi, tylko że ja tutaj naprawdę gonię cały czas, zmieniam te wszystkie chunki i tak dalej, a tych szkieletów tutaj dalej nie ma. I muszę teraz bardzo uważać. Dobra, cały czas niestety nic nie wypada. No ale lecimy dalej. Serio, nie chcę stąd wyjść z dwoma czaszkami, no ale bardzo ciężko jest zebrać tą trzecią. Ej, dobra, postanowiłem, że troszeczkę zmienię taktykę. Pójdę z tej części otwartej, to była świetna decyzja. Mamy tutaj chyba ze 4 szkielety i już naprawdę któryś z nich musi mi tą czaszkę dać. Teraz muszę zabijać je pojedynczo, bo nie chciałem dostać tego efektu. Serio, nie widzę. O, chyba mamy czaszkę. Tak jest! Mamy trzecią czaszkę. Dosłownie był to strzał w dziesiątkę. Mamy tu kolejnego szkieleta, jakby wiecie, czwarta czaszka. Zawsze miło byłoby przyjąć, no ale nie tym razem, nie ma tak łatwo. Zabijemy sobie jeszcze Blaze'a, ja będę zawijał z tej fortecy, bo stwierdziłem w ogóle, moi drodzy, że nie ma co przebywać na tej otwartej części, skoro tam się w ogóle nie respią, wiecie, te wither szkielety. Zmieniłem jakby część fortecy, wróciłem tutaj, gdzie byłem, no i okazało się, że strzałem w dziesiątkę.
Dobra, moi drodzy, czas na małe podsumowanko tego wszystkiego, bo zdobyliśmy nie tylko czaszki. Mamy także kwarc, no tutaj troszeczkę żeśmy zebrali bloków, więc to akurat też mega fajna sprawa. Mamy tutaj butelki, one się nam przydadzą do potek. Troszeczkę debilsów kości, węgiel, który za chwileczkę mogę rozdysponować w piecykach. Pałki Blaze'a, to jest też bardzo ważne. Zebrałem także dwie sztuki złota tutaj ze skrzyneczek. Diamentową zbroję dla konia, strzały też się mogą przydać, no ale co najważniejsze, 3 te witherowe czaszki, no i 3 magmy, to się akurat może przydać do poteczek na Fire Resistance. Po przepaleniu wszystkich itemków, jakie gdzieś tam trzymałem w piecach, mam łącznie 52,5 powiedzmy bloka żelaza oraz 18,5 bloków złota i to się no może serio na te bacony potem w przyszłości przydać. Moi drodzy, żeby stworzyć Withera, potrzebujemy 4 tych Soul Sandów i 3 czaszek szkieleta, dlatego już w jutrzejszym odcinku będziemy się klepać z tym Witherem. Zrobimy to prawdopodobnie, wiecie gdzie, może was zaskoczy, może nie. Prawdopodobnie gdzieś tam, żeby on nam troszeczkę terenu porozwalał, bo jak wy wiecie, to będzie takie dwa w jednym. My zdobędziemy itemy na bacon, a przy okazji on nam rozwali część terenu, więc wydaje mi się, że jest to serio mega fajny pomysł. Za dzisiaj wam bardzo dziękuję. Przypominam o poście na społeczności, bo jest tam kwestia do was, mała prośba, możecie wystąpić w odcinku. Dobrego dnia lub wieczoru, zależy kiedy to oglądacie. Na razie i cześć!